No i witam was w trzecim już odcinku z Wormsów, a ze mną jest znowu.
What the doctor ordered.
Przedział, cześć!
Tak, to jest już jego trzecia próba, w której to próbujemy pokonać.
Ten odcinek nazwiemy W poszukiwaniu rewanżu.
15 seconds is never enough.
Tak, tak. Kurde, ten czas szybko tu zlatuje, nie?
Other hermaphrodites cannot reach.
No i co teraz?
Ach, tak się zaczęło.
Bardzo, bardzo pięknie.
H2Go. Only water worth drowning in.
Koronawirus.
<laughs>
Dobra. No ja też muszę stąd wylecieć.
Musisz, musisz. <laughs> Dawaj. Tego nie bij nawet, się nie opłaca. 65. No, było blisko, powiem ci. A wcale nie.
Cóż to znowu za drużyna wziąłeś?
<laughs>
Jakąś inną drużynę wziąłeś.
Say hi, because hello is complicated enough.
Nieważne. Drużyna jest nieważna. Lecę tam. O Jezus. O, dobrze, że nie włączyłeś tego spadania. Nie, włączyłeś tym razem.
Nie, nie załączyłem.
To czemu? Nic mi nie zabrało, ale... A, jakieś dziwne to.
No to ja spasowałeś.
No. Nie, no bo sobie tak pomyślałem, że... No to już jest trzeci odcinek, to już jest, nie? To powiedziałem sobie, że dam ci tutaj fory, a nawet dam ci wygrać w sumie. Tak sobie pomyślałem. I co ty na to?
Ej.
<laughs> Skupiony.
Dobra. Jest akcja zrobiona. No tak, no ja wiem.
To niezły zapłon.
Nie no, dawaj graj.
Best things come to worms that wait.
Dawaj w stare dobre Wormsy.
Only knighthood worthy in a game of worms.
No. Dobra, używam owcy. Nie z tej strony oczywiście. Lecę. O, powiem ci, że ładnie, ładnie. Zginiesz.
How refreshing! How amazing!
105, kurde, no pięknie.
Nie! Jak to?
105, bo tam beczka była jeszcze. Kurde, no. Nie no, ale dałem ci tutaj fory. W jednej rundzie.
Mina zadawała chyba 35.
<laughs> W jednej rundzie specjalnie się wrąbałem. A czemu tutaj lecisz?
O kurde. O kurde. Nie wiem, czy to dobrze zrobiłem.
No, ja myślę, że powinieneś tamtego <laughs> rozpierdzielić, dawaj.
O kurde.
U. <laughs>
<laughs>
Got an unwanted grenade?
<laughs>
No, całkiem nieźle jak na ciebie, 8 obrażeń.
Firearms from Wormington. They'll get you.
Ale lipa.
Jest bardzo dobrze. Teraz muszę szybko
Say hi. Just what the doctor ordered.
Doktorkowicz szalenie.
zareagować, powiem ci. Nie? Bo wiesz, chcę tutaj rzucić banana. Banan jest dobry, kurde.
Banana i...
15 seconds is never enough.
Tylko że bym się nie wyrąbał sam.
Fire.
Banana i... O nie, idealnie.
Wow, ho, ho, ho.
H2 go. The only water worth drowning in.
No, powiem ci, było blisko, kurde. Tym razem chyba jesteś najbliżej wygranej.
Ty masz wszystkie wormsy jeszcze.
<laughs> No. Kurczę, no nieźle, powiem ci. No dawaj, dawaj. No masz jeszcze jakieś szanse, nie?
Unwanted grenade?
O, powiem ci, no nieźle, nieźle.
No i przetrwał tam jeszcze.
Jest, kurde, przetrwany. Szkoła przetrwania.
Sir, the only knighthood worthy in a game
Dobra.
Teraz?
of worms.
To lecę tam do ciebie. I myślę, że zginiemy razem chyba. Chyba zginiemy razem. Chyba tak.
15 seconds is never enough. Kaboom grenade!
Uwaga.
Worth shot. Don't get mad, get revenge.
<laughs>
No i co?
Yow!
Aha, ja nie zginąłem, czy nie? No, ja zginąłem, dobra.
Nothing says farewell better than a good bright spark bulbs. Lights up even the dimmest worm.
Okej. No ale widzisz, pomogłem ci.
Czy ja tu się wydostanę? O to jest pytanie.
A ja na twoim miejscu bym sam już do tej wody skoczył. <laughs> No. <laughs>
A.
No ładnie, ładnie.
Gin tam.
Tylko że teraz rozwaliłeś mi dwóch, no i będę miał turę tym, co jest obok ciebie. Chyba.
No gościu!
Nothing says farewell better than a good...
I tak tutaj miałem jednego wormsa na czterech, więc... No ale tak mnie rozłożyło na początku, że...
Say hi, sir, the only
Właśnie, właśnie.
Tam dwóch poleciała.
knighthood worthy in a game of worms.
Grypa i koronawirus to... <laughs>
No. Właśnie, kurczę. Poleciało grubo.
Co to?
Don't get mad, get revenge.
Co to zabrało 30, tak? Jedno ci zostało. <laughs> Serio.
Co teraz? Kurczę.
Nie wiem, nie wiem. Ciężko stwierdzić.
Nie mam banana.
Wypierdziel bananem.
<laughs> O kurde, grubo.
Ow!
No, nieźle, nieźle.
Zginął?
Tak. Wydaje mi się, że tak, no.
27 tylko.
Gas for times when you want to be left alone.
Co? Co ty mówisz?
No nie.
Dobra, jakby cię tutaj...
Say hi, just what the doctor ordered.
Niesamowite to jest.
<laughs> Jakby cię tutaj rozpierniczyć.
Niesamowite są te wormsy.
<laughs> Klasycznie myślę, kurde. Z bazuki cię pociągnę.
<laughs>
<laughs> No, jakieś ostatnie słowa?
15 seconds is never enough.
<laughs>
Zobacz na wiatr.
Ale jakieś ostatnie słowa czy masz?
<laughs> Szkoda, że nie ma wiatru.
Say hi, because hello is complicated enough.
Pytam cię coś.
Because time waits for no worm.
No.
Nic nie powiesz? No to elo.
Fire, don't get mad, get revenge.
Dawaj. No i trafił, no.
No i widzieliście właśnie kolejny odcinek, w którym no niestety próba przedziału zakończyła się niepowodzeniem.
Victory, the winner's choice.
Widzimy się w kolejnych odcinkach. <laughs> Trzymajcie się, hej.
Cześć widzowie.